Dobra. Nawi robimy. Trzy zadanka. I jesteśmy git. A już szybko robię te zadanka, czat. Bodzio, nie wolno tak robić. Ale sprytnie, sprytnie. Jeszcze wyprzedził Pateca. No, naprawdę sprytnie. Może się okazać, że nikt tego ciała długo nie znajdzie. A jednak znaleźli. Za dwuczat, ile siku?
Okej, Karigoda znalazł Freeza. E, ja mogę Jacoba, bo biegł centralnie za mną e, na tym.
Powinni wskazać Pateca albo Bodzia.
Jeden
Mogę że Kamilu przez większość gry go widziałem.
Ja, Evrona. Ja,
Teraz bardzo dużo osób było, było w reaktorze, nie?
I Majka widziałem ze sobą.
Ja też Evrona, Evrona spotkałem, więc...
Ile było tam?
Mm.
Gdzie ciało?
Mike
Ja nie byłem
Dobra, czekajcie, czekajcie, bo mi się Mikrofon.
Tobą a Evronem jakby coś.
E, kwestia jest taka, że ciało jest w nawigacji. Ogarniałem Discorda w tym momencie, więc nie wiedziałem, czy ktoś przebiegał, ale nikogo nie było w nawigacji.
Znaczy, ja mogę powiedzieć tak, jak bieg, biegłem z gór, właśnie z, naw- z nawigacji, żeby włączyć reaktor, jak się włączył reaktor, biegłem górą, to widziałem, jak właśnie Diables biegnie w prawo, a jak wszyscy biegli w lewo, żeby włączyć reaktor. Nie wiem, czy to jest jakaś istotna odpowiedź dla was, ale no,
A był...
Byłem sam.
widzieliście Diablesa gdzieś potem, czy nie? Bo ja, bo ja włączyłem reaktor, więc nie jestem.
Nie, ja byłem cały czas sam.
Ja też nie.
Ogólnie
Ja teraz tylko...
To można łatwo przeanalizować.
Nie, Bodzio, mów.
No, teraz w tym reaktorze, może ustalmy, kto był. Byłem ja, był Evron Nolan, nie jestem pewien.
Jacob, Mike.
Ja nigdy, jak jest dużo osób, to nigdy nie zapamiętuję.
I jeszcze ja dobiegłem.
Na pewno był Evron, Mike Nolan, to ja-
Chyba, no i wygraliśmy, ale dobra była gierka.
Najbardziej podejrzanymi osobami są osoby, które przybiegły ostatnie, bo zauważmy, że
Mhm.
I z góry.
osoba, osoba prawdopodobnie poczekała, aż wszyscy z nawigacji wyjdą w stronę reaktora, zabiła Freeza i do nas dobiegła.
Dobrze Evron.
Czyli to nie mógł być Mike i nie mógł być Jacob. Mm, Ktoś był na przodzie.
A Nolan był przede mną w reaktorze. Nolan był, Nolan był przede mną. Bo ja chciałem powiedzieć na upper reaktor.
Nolan był jeszcze przed, dobrze, czyli Nolan też jeszcze.
Ja byłem pierwszy. Ja byłem pierwszy.
Było bardzo dużo osób z- na początku z prawej strony, chyba tam było na siedmiu nawet.
Czyli Diables?
Ja robiłem, ja byłem egoistyczny i sobie pomyślałem, że a jak tyle osób biegnie do reaktora, to ten.
Patec.
Ja robiłem sobie shieldsy później i Bodzio mnie mijał. I tak sobie myślałem, że pewnie Bodzio myśli, że jestem tym impostorem, bo co tak robiłem shieldsy, później wszedłem do communication, bo miałem zaświecone liście pomiędzy storage'em i communication, myślałem, że tam jest task, ale później się wycofałem i poszedłem do storage'a robić.
A Diables, czekaj, niech się Diables jeszcze wypowie. Szybko, szybko.
Jeszcze Diables, jeszcze Diables.
No, ja skończyłem na Shieldsach i nikogo nie widziałem, więc...
Bodzio.
Na Shieldsach?
No to skipnijmy, ale bardzo podejrzani.
Nie był tylko Patec.
Skipnijmy, ale podejrzani Diables Patec.
Bodzio, Diables, nie?
Bodzio!
No i ja, bo niby mogłem self-reporta, ale po prostu
Karol, kto cię zabił?
No, Karigoda też.
Karol, kto nie zna.
Chyba się nie przyzna.
No, Zawsze spró- Zawsze można spróbować.
Impostor.
Ładnie wybrnął.
Podpowiem, że był w nawigacji.
Okej.
Kurde, kurde, no czemu tego Bodzia nie wskazali? Patec powinien... Patec za mało... E, za mało, za mało tutaj pocisnął, nie? Że Bodzio jak, jako ostatni przebiegł. Powinien mocniej pocisnąć to. Tak uważam. Nie wiem, co sądzicie, czat. Jakiś tutaj kilek będzie? O.
Okej, co się stało?
Okej.
Patec z Nolana?
O, to nie Nolan?
Znalazłem ciało, ale jestem pewny wręcz, że y, poszedł went.
A no może Patec z Bodziem są, może.
Y, słuchajcie, kto był w y, adminie storage'u?
Ja.
E, ja, czekaj, my byli, ja, Blaszka, nie, Blaszka byłeś tam?
Tak.
Tam przy liściach, kto był przy liściach?
Znaczy, no byłem na początku w adminie, później do storage'a poszedłem.
Czy biegał ktoś obok Shieldsów?
No, kto, kto tam skończył przy liściach?
Przy liściach w storage'u?
Dobra. Dobra, bo chodzi o to,
Ja biegłem y, do nawigacji przez Shieldsy.
skończyłem. Tam się
ciałko było, ciałko było w tym, w, w Electricalu, nie? No i tyle w sumie.
Nikogo nie widziałeś?
Możecie myśleć, że self-report, bardzo dobrze, ale możecie myśleć, że to ktoś też inny, nie?
Teraz Patec, pytanie, dobrze? Czy to było bardziej po, w górnej części Electricala, czy w dolnej?
Tak, to było tak, że ktoś zwentował na sto procent raczej, bo ja pobiegłem od razu, wydaje mi się, do Electricala po jednym zadaniu i ktoś by musiał
Zwentował. Mhm.
A gdzie wykonywałeś pierwsze zadanie, Patec?
wywentować raczej. Tak?
A kto był przy tym, przy liściach? Bo to są dla mnie teraz osoby w tej turze.
Ale w storage'u?
Nie, tak, w storage'u przy liściach, tam na dole. Śmieci, śmieci w sensie, śmieci.
To powiedziałem, że byłem ja i był Diables.
Okej, a Jacob i Diables.
Tak.
Okej, no to ja, ja stałem tam przy was cały czas, żeby właśnie poczekać, aż przejdziecie, no więc wy do mnie jesteście safe, że to nie wy, bo na, no, no nie bylibyście,
Ciało może być w teorii stare.
Ja- Pobiegłem Bodzio od razu ze storage'a do komsów, tam w prawo.
nie zdążylibyście tam być. Tak, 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 ty pobiegłeś w prawo, więc dla mnie to też na pewno nie jesteś ty.
ktoś-
W tej turze, w tej turze.
Czy ktoś był w medbayu albo widział, że ktoś biega z medbaya?
A- a dlaczego Mike jest tak cicho?
Pamiętajmy, że jak zabił kogoś, pamiętajmy, że jak kogoś zabił w elektryku, to albo poszedł do kamer, albo poszedł do meta, no nie? To są takie dwie, dwa miejsca, bo tam went przechodzi.
Mhm,
Wątpię, aby ktoś zabił w elektryku i wyszedł normalnie, prawda? No bo to raczej jest ryzykowne. Więc y, czy ktoś po prostu w medzie, czy ktoś był w... To są, wiecie, to jest druga runda, tylko dwa flagi,
Hmm.
Zależy jakie świeże ciało, nie?
możemy po prostu oczyścić ludzi. Tak, możemy po prostu oczyścić ludzi.
Okej, a, a co z Mike'em? Bo nic nie powiedział.
Mike?
Michael?
O, ja czekałem, żeby dojść do słowa. Mówię, że przechodziłem przez Shielda i biegłem do nawigacji robić sobie zadanka.
Zadanka.
Razem robiłem sobie zadanka, brzmi bardziej...
To ja bym uważał na...
Nie no, ja skipnąłem, ale...
Diablesa jeszcze nie przeczytaliśmy.
Kurde, e,
Ja też ja, ja mam na kogo na razie.
E, Diables był ze mną przez trzy czwarte rundy. I był skończył ze mną na Safe, ale nie jestem też pewny.
Jeśli to nie jest Bodzio i Patec, to-
Też był jeden frag, więc może być stary, nie?
Zaraz znajdę tego skurczybyka.
Jeśli to nie jest Bodzio i Patec, to, to Patec powinien dużo bardziej, wiecie, e, puszować to, że Bodzio biegł ostatni.
Kto się zabił?
Może oni są razem. Ale co chciałem powiedzieć, że
You want to go back out into the cold more than ever. The past is written, but we are left to write the future.
Oglądaj Montesnack B R B Cup featuring Fortnite i zobacz, jak buduje się drogę do zwycięstwa. Wejdź na montesnack kropka p l.
Zaczynać w innej, w innej, w innej mapce grę. Ja próbowałem dzisiaj grać ze trzy godziny off na off streamie na innej mapce, na e, tej trzeciej mapce. No i powiem wam, że czułem się jak totalny debil, nie? Jak taki największy, największy noob. Patec będzie po tobie zaraz. Bodzio cię goni. Albo i nie. Ale Bodzio sobie robi alibi, co? Ale Bodzio też ma taki movement dziwny, nie? Tak biega, wraca się, cofa. No, Bodzio sobie buduje alibi, to potężne. Muszę przyznać, ale zaraz kweściki się zbliżają powoli do końca. Ja też taki zrobię, o. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I lecimy szybko do Bodzia, gdzie on tutaj pobiegł. Gdzie ten Bodzio? Tu Patec. Jest Bodzio. Oj, nie widziałeś Pateca, Bodzio? Tam jest perfekcyjne miejsce. Jaki emergency w trójkę!
No, zadanie.
Dobra, e, Diables, e, e, bo tego, kto jeszcze z nami był? Karigoda, widzieliście tego Bodzia, jak fajnie sobie skakiwał?
No, tak, Ale powiedz mi jaki kolor.
No czerwony miał Bodzio.
Czekajcie, co o czym wy mówicie?
Bodzio, no, Bodzio
O czym wy mówicie w tej chwili
Jesteście pewni, że to czerwony? Bo ja nie mam.
Tak, to był Bodzio, sto procent.
Dobra, dobra, dobra.
Ale czy jeszcze raz, o czym?
Słuchaj, Bodzio, we-
Nie ma co gadać, człowieku, jesteś mordercą.
No.
No, wiesz, za często skakujesz w te wenty, jakby widać to i to jeszcze trzy osoby widziały i...
Czyli Blaszka widziałeś Bodzia, tak?
Tak, razem z Diablesem i Karigadą jak wyskakuje z wentów sobie.
Okej. Dobra.
Skakuj.
Dobrze, bo... Aha, bo ktoś zginął w ogóle teraz? Jacob zginął chyba, tak? Czy Nolan? Jezu, nie pamiętam.
Jacob, Jacob, chyba zginął.
Okay.
Czy, a trzy osoby tak widziały? X D? Bodzio.
Tak.
Tak, wszyscy, wszyscy byliśmy elektryka, on uciekał.
No ja mówiłem, jestem debil chujowym impostorem.
A ja patrzę tak na, na włączone światła, ruszył się won i, i we- idę sprawdzić, kto tam biega, a Bodzio się wraca.
Bodzio, zawsze możesz powiedzieć, że robiłeś zadanka.
<laughs>
<laughs> Działa, by the way.
I że ciebie tam nie było. <laughs> Dobra. Kto jest drugi czat? Oto pytanie. To jest tak mocny frag w tym miejscu, serio. Właśnie będąc impostorem muszę pamiętać o tym i próbować też. Bodzio i Patec? Czy to oni? Patec tak się trzyma tego minimajka.
Ej Boże, Patec tak się trzyma tego Karigody. O! Leży sobie frag. Któż to był? To nie był Patec.
Okej, Blaszka, ciało.
E, Diables leżał w między drzwiami. Myślałem, że to tego, że Diables stoi, a to jest jego ciało leżało martwe. E, mam pytanie, Karigoda. W którą stronę Patec wybiegł z elektryka? W lewo czy w prawo?
Mm.
Zanim może zaczniecie, ja chcę oczyścić minimajka, byliśmy na kamerach.
Ważna informacja.
Ja tak samo.
Ważna informacja, teraz, Karigoda.
Czyli co,
Znowu nie zrobiłem tego zadania.
Blacha I self-report.
Kurczę, nie jestem pewien.
Ale przypomnij sobie, czy nie szedł z tobą w prawo? Patec, gdzie szedł z elektryka?
Nie podoba mi się to, że
Blaszka też jest czysty.
Czekaj, poczekaj, Patec, odpowiedz na pytanie, nic tam co, co ci się podoba. Gdzie biegłeś?
W prawo.
Hmm, bo ciało było znalezione w lower, lower engine po lewej stronie.
Ja nie jestem w stanie potwierdzić, że biegł w prawo, ale nie biegł do... Bo ja biegłem do admina, jak się nie mylę.
To musi być Blaszka, Karigoda, Patec.
Nie widziałeś go po drodze?
No musicie w tych osobach wybrać, kto z wami biegał. Na kamerach nie ma tego miejsca po prostu.
No ja biegałem z Karigodą trochę.
Patec, Patec wydawał mi się podejrzany, ale no mnie nie zabił mimo wszystko, ale nie wiedziałem też, czy nie szuka we mnie alibi. No bo nie robił.
Pamiętaj, Karigoda, że jest frak.
Ale mnie zabił mimo wszystko.
Pamiętaj, Karigoda, że jest frak, czyli mógł mieć cooldown ktoś, prawda? Jakby
Jak coś, to już zrobiłem zadanka, także jestem...
Tak.
jestem...
Ale nie, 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 bo wiesz co, bieg, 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 jak przed, przed zgaszonym światłem biegł za mną,
Na początku o to ci chodzi, tak?
Chyba Blacha czas.
światło zgasło i biegł dalej za mną i ze mną włączał, włączał światła. Więc nie wiem, czy to Nie wiem, czy to nie jest self-report i szukanie we mnie wsparcia na Pateca.
No to może być to self-report.
Może self-report, ej, Karigoda, y, powiedz mi w Medbayu, co robiłeś w Medbayu na początku?
A co, a
Eee, zebrałem fiolkę.
E, chciałem wam przypomnieć, panowie, że w poprzedniej rundzie wydałem Bodzia, który używał Venta. Jakby...
Też, ale wiesz, no, było... to...
Ale było trzech świadków.
Okej, miałeś też świadków, okej.
I nie mogłem widzieć Diablesa, bo czekałem, aż się drzwi otworzą, dopiero jak się drzwi otworzyły, bo były zamknięte,
okay.
Evron?
dopiero zreportowałem ciało.
No ja bym od biedy Blaszkę, nie wiem, no.
Karigoda chyba też wiedziałem, że ja czekam przy zamkniętych drzwiach, on był za drzwiami dopiero.
Kurczę, no nie wiem, w sensie...
Co mówicie, że Evron mi się
Ja nie
Mogłeś Blaszka zabić na wyłączonych światłach
nie Blacha.
Ja nie strzelam, jest, jest jeden morderca, więc
i potem wrócić, ja nie wiem.
Chyba, że
jakby...
Zadanka, zadanka, panowie, zadanka.
Tak, to
Evron sobie znalazł alibi w minimajku.
No możemy w sumie zadankę zrobić, na bezpiecznie. Nie zabijajmy nikogo, szanujmy życie. Moje, proszę.
No nic, ja, ja to chyba muszę te zadania wszystkie zrobić, powiem wam szczerze. Bo mam ich tak dużo, że to jest koniec świata. Chociaż nie tak dużo, szybko się je robi, bo to łatwe są. I karta szybko.
No i git. Blaszka, Karigoda, Patec. A się razem trzymają wszyscy, zajebiście, nie? Robią sobie zadanka, jest gituwa. Czy to będzie Evron? Czy to będzie Blaszka? Ja jednak mam przeczucie, czat, że zabójcą jest Blaszka. Po co na kamerek tu wszyscy jesteście w czwórkę? Patec pobiegł do góry. No, coś się może nie udać killerowi zrobić fraga, jak wszyscy się trzymają razem, nie? No, zostało jedno zadanko.
Nie mam czasu nic zrobić.
Dobra, G G.
G G.
To był
Ej, znaczy wiecie co? To był Evron, wiecie?
Yy, panowie, dziękuję za gierkę.
Kapłem się.
To był Evron?
Trzymaj się. Yy,
Jak coś...
Tak, tak.
Ta, to był Evron, wiesz czemu? Jak był na kamerach, siedział, popatrzyłem sobie, czy kamery się świeciły, nie świeciły się kamery, a ja już nie mogę zaportować, bo
świeciły kamery.
Ej.
Nie no, lata za mną jakiś ogon trzech osób, no co ja mogę
wykorzystałem to na tego.
No, Evron,
Ej, ale ja myślałem, ja myślałem, że jesteś czysty, dlatego biegałem za tobą.
Evron, sorry, ja to tak totalnie zrąbałem tam.
No trzy, trzy osoby, trzy osoby, wiesz, żeby go...
W ogóle jeszcze- Jeszcze jak biegły, biegli do guzika, to ja y, chciałem kogoś zabić, tylko y, nie wiem czemu nie kliknąłem i się włączyła mi mapa i nie zdążyłem kogoś zabić, bo już i tak wiedziałem, że mnie wywalą, to chciałem chociaż
No.
E, Diables wyszedł, nie wiem, czy on nie gra, tak?
jeden za jeden.
Czy co?
Cześć, dzięki za gierkę.
Trzymaj się.
Dzięki, Majki.
Cześć.
Elo.
Cześć.
My zaczynamy dopiero, co jest grane?
E, No to dwie osoby potrzebujemy w takim razie. Co jest z Diablesem? Czemu on tak sobie zrobił angielskie wyjście? Ktoś ma, ma info?
<laughs> Nie.
E, Chyba powiedział, że dzięki za gierki.
Trzeba osób.
Nie, on chyba powiedział, że
Tak, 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 podziękował za gierki, tak, tak, ale nie mówił nic wcześniej.
A, okej, okej, okej.
Angielskie wyjście.
Tak to się nazywa, czy nie?
Tak, to jest takie z buta, no, no, że...
Dobra, potrzebujemy dwóch osób.
Jak coś, to ja myślę, że mógłbym mieć jakieś osoby. Pokroju skillowo Bodzionolan.
Czyli chujowo.
E, nie, a my, my mamy Gerbercika w sumie.
Nie, ale Bodzio ogarnia im, no to dobra.
E, No, tylko zabijam na oczach wszystkich.
Bodzio
zawsze.
Znaczy tak, jako
Bodzio
Ale właśnie to jest ten problem.
crewmate ogarnia dobrze.
Wie, wiecie o co chodzi? Dużo szybciej się nauczysz grać jako crewmate i nawet będ, by, być tym detektywem, jak, jak to ogarnąć, ale be, jak być impostorem dobrym, to jest już trudne, nie?
No, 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 no.
No, też musisz zagrać trochę tym impostorem, a
Nie,
można być Turasa, można-
jak ci gierka nie daje przez dwadzieścia gierek impostora, to jest...
Noxy chce.
No, Axi można, no.
No, Noxy to jest też y, taki youtuber, on nagrywa Ligę Legend i on jest bardzo dobry.
No jem, jemu płaciłeś za boosting.
A, wydało się Patec.
No. Nie, to już dawno się powiedziałem, już się przyznałem do tego.
No dawaj, dawaj.
Jestem słaby w ligę i, i będąc w gimnazjum, żeby wyjść z osiemset elo na tysiąc dwieście, kupiłem P S
O nie. Najgorszy.